Cześć, dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego Java jako język programowania nigdy nie upadnie. Pomińmy na chwilę takie bardzo skrajne sytuacje, jak wybuch jakiejś totalnie światowej wojny, jak spopularyzowanie komputerów kwantowych, <laughs> albo to, że w ogóle przestaniemy interesować się programowaniem. Jeżeli odrzucimy na chwilę takie skrajności, to przy zachowaniu normalnego rozwoju języków programowania prawdopodobieństwo, że tego typu języki, jak chociażby Java, padną w najbliższych latach, nawet latach dłuższych, gdzieś powiedzmy około dwudziestu lat, jest naprawdę bardzo, bardzo małe. osiemnaście lat temu, kiedy zacząłem interesować się programowaniem, kiedy uczyłem się właśnie pierwszych języków, już wtedy, no Java miała już wtedy przeszło siedem lat, więc też już nie była takim młodym językiem, ale już wtedy pierwsze osoby mówiły, że Java się kończy, że Java upadnie. No obecnie po tych ładnych kilkunastu latach wiemy już dużo więcej. Java też miała okazję udowodnić, że wcale nie jest taką, takim językiem, który <laughs> szybko ma zamiar odpuścić. Wręcz przeciwnie, już w tym momencie jakby mamy dużo więcej przesłanek, żeby sądzić, że ten język wytrzyma kolejne te piętnaście, dwadzieścia czy może nawet więcej lat. I właśnie dzisiaj zajmiemy się tymi konkretnymi warunkami. Ja to się czasami śmieję, że Java to jest taki dinozaur, który przetrwał apokalipsę, przetrwał ten upadek meteorytu, no ale z jakiegoś powodu nie umarł, nie wymarł, no i nadal panuje. Czyli jeszcze bardziej się rozrosła, obrosła w, w to wszystko i naprawdę ma się całkiem nieźle. Oczywiście przez te wszystkie lata naprawdę wiele rzeczy się zmieniło. Chociażby to, że obecnie nowe wersje Java wydawane są regularnie, czyli co pół roku mamy wydaną obecnie nową wersję Java i w tym momencie to już cała społeczność jest odpowiedzialna za to, żeby ten język dalej się rozwijał, właśnie żeby przygotować nowe rzeczy do wydania tej wersji. <laughs> Tutaj znowu czasami się śmieję, że w trakcie wydania tej nowej wersji ja to się czuję trochę jak podczas otwierania prezentów, no bo dostajemy nowe rzeczy. Co prawda wiemy wcześniej, jakie to będą rzeczy, bo jednak społeczność nad tym pracuje, możemy sobie to sprawdzić. No i gdzieś tam jest to dostępne, na przykład w jakimś preview mode, no ale jednak do naszych aplikacji raczej korzystamy z tych stabilnych wersji. No i kiedy jest ta nowa wersja, wreszcie można poprzepinać nasze projekty. No najczęściej zaczynam od swoich pet projectów, gdzieś tam moich, mojego prywatnego kodu. No wiadomo, że w tych typowo komercyjnych trwa to odrobinę dłużej, no ale jednak dostajemy jakieś nowe rzeczy, dostajemy nowe zabawki, nowe funkcjonalności, z których możemy tutaj skorzystać.
I właśnie ta wspólnota, ta społeczność jest takim gwarantem stabilności Java. Temu, że ten język po prostu nie może z dnia na dzień zniknąć. I nawet sama społeczność to nie wydaje się takie oczywiste, ale jeżeli zastanowimy się, kto konkretnie należy do tej społeczności, a tam nie są tylko i wyłącznie sami deweloperzy, tam są już konkretne firmy i to też nie byle jakie firmy. Tylko właśnie z historią Java bardzo mocno związane są różnego rodzaju korporacje, wielkie, naprawdę wręcz ogromne firmy, które właśnie przez te całe lata oparły swój biznes konkretnie o tą technologię. No i wyobraź sobie teraz, że mamy jakiś projekt, który jest rozwijany od pięciu, dziesięciu, piętnastu, może nawet więcej lat, jest napisany w konkretnej technologii. To nie jest już jedna aplikacja, nie, to jest jakby cały ekosystem, często wiele różnych aplikacji, które ze sobą się komunikują, to już jest wiedza w obrębie tej organizacji, to już są konkretne przeszkolone osoby i to wszystko w tym momencie działa. I teraz, żeby ta firma zdecydowała się, żeby przepisać no, całą swoją firmę tak naprawdę, tak? Cały swój ekosystem, nie tylko tą aplikację, ale przepisać to wszystko na inne rozwiązanie, na inny język, <laughs> to naprawdę musiałoby już coś bardzo złego się wydarzyć. No, czasami przepisuje się jakieś mniejsze fragmenty aplikacji na inne technologie, ale też często te firmy jednak są związane z tym konkretnym rozwiązaniem. No i co oni teraz mogą tak naprawdę zrobić? No przecież nie pozwolą, żeby ten język, no, z którym oni są tak mocno związani, szedł gdzieś w złym kierunku. I właśnie pompują dalej ogromne wręcz pieniądze w rozwój tego języka. Często jeżeli pracują nad jakimiś bibliotekami, nad jakimiś rozwiązaniami, to wręcz udostępniają ten swój cały kod dla społeczności open source tak, żeby ta społeczność też razem z nimi pracowała nad tym. Więc możemy powiedzieć, że wszyscy w tym momencie jadą na tym samym statku, na tej samej barce, w tym jednym konkretnym kierunku. No i oczywiście ten cały wysiłek rozkłada się właśnie na te wszystkie firmy, na całą społeczność, bo przecież to nie jest tylko i wyłącznie jedna korporacja, tylko tych projektów na rynku mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo. Także tego typu firmom po prostu bardziej się opłaca inwestować w tą technologię niż przejść na jakieś inne rozwiązania. No i tutaj dochodzimy jakby do naszego głównego wniosku, że tak jak te osiemnaście lat temu mówiło się, że Java upadnie, tak w tym momencie się mówi. No i pewnie za kolejne osiemnaście lat, kiedy ja już dawno nie będę interesował się programowaniem, tylko pewnie będę robił już coś całkowicie innego, dalej będą osoby, które mówiły, że ten język się skończył i już nie warto w niego inwestować. Ale widzimy, jak to wygląda. Tyle z mojej strony. Powodzenia. Hej!